Norman usłyszał znajomy głos. To znowu ty, Normanie. Odwrócił się i ujrzał komendanta straży pożarnej maszerującego w jego stronę, a tuż za nim strażaka Sama. Szli do warsztatu Mike'a Flooda, żeby sprawdzić instalację po przeciwpożarową. Komendant wyglądał na rozgniewanego. O nie, znowu oficer Steele, mruknął Norman i prześlizgnął się obok komendanta, zanim ten zdążył coś powiedzieć.